Uczysz się samodzielnie języka niemieckiego, uczysz się samodzielnie słownictwa. Jeżeli tak, to mam coś idealnego dla Ciebie, a mianowicie leksykon tematyczny do samodzielnej nauki słówek. To mój pierwszy produkt właśnie do nauki słówek i to jeszcze samodzielnej. Dlaczego uważam, że jest on odpowiedni do samodzielnej nauki słówek? Już wyjaśniam. Pierwsza sprawa jest taka, że do leksykonu dołączony jest MP3. I praktycznie to MP3 może istnieć samodzielnie. Jest to naprawdę w tym MP3, słuchajcie, to MP3 to jest taki drugi e-book, można powiedzieć. Ja tam wszystko Wam wyjaśniam, opowiadam. Oczywiście mówię, jak się wymawia te wszystkie słówka, więc Wy możecie jechać do pracy, a na słuchawkach po prostu słuchać sobie tego e-booka, tego leksykonu. No i najważniejsze, słyszycie wymowę nowych słów, poznanych słów. Ten leksykon w ogóle jest skierowany, słuchajcie, do wszystkich osób, które zaczynają naukę języka niemieckiego oraz do tych, którzy są na poziomie podstawowym i chcą poszerzyć to słownictwo. I oczywiście uczą się tego języka samodzielnie albo właśnie poszukują źródeł do poszerzenia słownictwa. Czyli mamy, słuchajcie, MP3. Słyszymy wymowę, widzimy słówko. Druga sprawa jest taka, że z każdym poznanym słówkiem mamy przykładowe zdanie. To zdanie oczywiście jest na odpowiednim poziomie zaawansowania, tak by wszystkie osoby na tym poziomie podstawowym je zrozumiały. Oczywiście mamy też tłumaczenie tego zdania, ale ważne jest to, że zdania, które widzimy, nie mogą być zbyt skomplikowane gramatycznie, bo to nas demotywuje. Tego nie ma. Jest tylko pozytywna motywacja w tym e-booku. Kolejna sprawa, każdy poznany nowy czasownik jest odmieniony przez osoby, więc też nie musimy już nigdzie szukać odmiany czasownika. Mało tego, jeżeli jest to troszeczkę trudniejszy czasownik, troszeczkę zawiły w swoich znaczeniach, to ja wyjaśniam, w jakich kontekstach, w jakich sytuacjach możemy tego czasownika użyć i są oczywiście przykłady. Na przykład mamy czasownik gießen, tłumaczenie nalewać, podlewać, zalewać. I ja Wam wyjaśniam, że gießen możemy użyć zarówno wtedy, gdy podlewamy rośliny, przykład niemiecki tłumaczony na polski, możemy zalewać kawę, nalewać coś do kieliszka. I to też jest, mamy przykład niemiecki tłumaczony na język polski. Czyli mamy czasowniki odmienione przez osoby, przykłady z tymi czasownikami, z każdym czasownikiem mamy, słuchajcie, przykładowe zdanie, plus jeszcze właśnie wyjaśnienie, w jakich sytuacjach, w jakich kontekstach tego czasownika używamy. Kolejna sprawa, słuchajcie, to mamy tutaj mnóstwo słówek właśnie z takich codziennych sytuacji.
Codzienne sytuacje, czyli w sklepie, na poczcie, w banku, w pracy. Mamy też przykładowy życiorys, z którego śmiało korzystajcie. Możecie go tylko przeredagować na własne potrzeby. Oczywiście mamy piękną oprawę graficzną, która pomoże wzrokowcom właśnie w zapamiętaniu nowych słów. Leksykon tematyczny do samodzielnej nauki słówek tylko do piątku w cenie 79 zł. Później cena wzrasta do 119 zł. Co mamy w zestawie? Leksykon tematyczny, ogrom, słuchajcie, ogrom wiedzy i tak jak Wam wymieniałam te wszystkie cechy leksykonu, to one składają się w taką całość, że ten leksykon może samodzielnie funkcjonować, czyli to może być Wasz jedyny e-book do poznania, poszerzenia słownictwa do tego poziomu językowego A2, ponieważ tam mamy wszystko zawarte. Jak wymawiamy dane słówka, mamy odmianę czasownika, więc nie musimy już korzystać z innych źródeł, by sobie coś dopowiedzieć, by zobaczyć, w jakich jeszcze sytuacjach używamy danego czasownika. Nie, to wszystko mamy zawarte w tym leksykonie tematycznym, więc to jest też ogromny, ogromny plus tego e-booka. Tak jak mówiłam, do piątku jest on w cenie promocyjnej. Kupicie go na mojej stronie niemieckizprzyjemnością.com, zakładka sklep. Zapraszam Was już teraz. Link do tego e-booka znajdziecie w opisie tego filmiku. Do zobaczenia i usłyszenia.